Zawiera witaminy D i B6 wspierające odporność. Actimel wspieraj odporność każdego dnia.
Najwyższy poziom przyjemności. Kruche ciastko z aksamitnym karmelem, najeżone bakaliami i oblane czekoladą. Niezrównane w smaku. Jerzyki. Jedyne oryginalne.
Uważaj! Możesz dać się zmanipulować na przykład przez sensacyjny nagłówek, emocjonalny język artykułu, filmik zrobiony sztuczną inteligencją, wypowiedź pseudoeksperta albo słowa wyrwane z kontekstu. Ale nie musisz narażać na to innych. Nie bądź internetowym trolem. Sprawdź informację, zanim przekażesz ją dalej.
Niezwykli przodkowie.
Naszym dziadkiem był Egon Spengler, pogromca duchów.
Niezwykła przyjaźń.
Nie bój się, pomogę ci przeżyć.
Niezwykłe spotkania.
Tam, niezakotwiczony metalożerca. Co teraz? Złapiemy go.
Niezwykły człowiek.
Twoje dziecko może ocalić rodzaj ludzki.
Niezwykły talent.
A skąd ty to wszystko wiesz? Co ty jesteś ze Scotland Yardu?
Agata Christie, pożyczę ci.
Niezwykła okazja.
Masz pan. Możesz dołączyć do RIB, Wydział do Spraw Martwych.
Warto skorzystać, bo
Najwyższy czas zrobić coś dla siebie.
niezwykły filmowy weekend od 18:05 w Polsacie 2.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Sprzedawaj z łatwością i zarabiaj. Znów i na nowo. Nie nosisz? Więc sprzedaj.
To jest Jurek i jego układ odpornościowy, który czasem potrzebuje wsparcia. Dlatego pije Actimel z bakteriami L. casei, który zawiera witaminy D i B6. Trafiają one do krwi przez jelita, gdzie znajduje się aż 70% układu odpornościowego. Actimel.
Moja odporność ostatnio szwankuje. Kości też są słabsze.
Mnie polecono Molekin D3 plus K2, bo to kompleksowy skład w tak dobrej cenie. Dla mnie jest skuteczny. Sama zobacz wyniki badań. Molekin zdecydowanie podniósł u mnie poziom witaminy D. Mój lekarz będzie dumny.
Tak, bo Molekin zawiera witaminy D i K, które wspierają działanie wapnia. Dzięki temu dba o mocne kości, ale też o odporność. Teraz dostępny w opakowaniu promocyjnym.
Molekin. Na odporność i mocne kości.
O kurka, pan tutaj?
Tak, ale kurki też są. Bardzo proszę. Ze śledzikiem, w sałatce i na kanapkę. Przez cały rok od Lisnera. Kolega zbierał. Ech, o kurka, to musi być Lisner.
Twój dzień może być dniem Glovo na tysiące sposobów. Masz gości? Nie stresuj się gotowaniem, zaskocz ich nowymi smakami. Kiedy zapomnisz kluczy? Glovo dostarczy je pod drzwi. Nie trać dnia. A jeśli skończy się lód, zamów go z Glovo i baw się dalej. Może dzisiaj jest dzień Glovo. Ściągnij aplikację i miej wszystko w kilka minut.
Nie gadaj. Dla mnie najlepsze jest Regenerum. Ten peeling do ust. Usta są mocno nawilżone i miękkie.
Nie muszę co chwilę smarować ust. I nawet zimą nie mam suchych skórek.
Bo Regenerum ma, wiesz, te drobniki peelingujące, przez to super wygładza usta i naturalnie je powiększa.
Regenerum, regeneracyjny peeling wzmacnia barierę hydrolipidową ust, zapewniając im długotrwałe nawilżenie. Regenerum to gwarancja pięknych ust. Regenerum, pełna regeneracja.
Znowu to samo. Zegar tyka, a ja wciąż nie mogę zasnąć. Ile bym dała, żeby szybko usnąć?
Ile? Dwa psiknięcia. Tyle wystarczy. Dlatego sięgnij po Avicen, spray z melatoniną. Dzięki takiej formie szybciej się wchłania, a ty łatwiej zasypiasz. To proste i wygodne. Avicen to formuła Quick System z melatoniną oraz rumiankiem dla wsparcia komfortu oddychania podczas snu. Avicen i przesypiasz całą noc.
Mama, tort jest bez orzechów i bez rodzynek?
Bez.
Ale gdy boli gardło, ważne chwile będą też
bez taty?
Sięgnij po lek Tantum Verde, który działa na stan zapalny i zwalcza ostry ból gardła już w 60 sekund.
Tato! Bez ciebie byłoby bez sensu.
Tantum Verde. Ważne chwile bez bólu gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.